Weekendowa bitwa marszałków dodała energii kampanii wyborczej. Tomasz Grodzki i Elżbieta Witek zmierzyli się w oktagonie na orędzia wygłoszone w Telewizji Polskiej. Przyjrzałem się ich emocjom i mowie ciała, aby opowiedzieć wam, kto zadał mocniejsze ciosy. Grodzki czasem irytuje akademicką powagą i lekarskim dystansem, ale tym razem wyraźnie sięgnął po emocje. Witek była bardziej neutralna i zdystansowana, a jej ekspresja płaska i monotonna. Marszałek Senatu balansował między oburzeniem, niepokojem i zainteresowaniem. Sprawnie różnicował swoje sygnały i dopasowywał je do zmian treści wystąpienia. Gniewem reagował na udział polityków PiS w aferze wizowej, a strachem na niepewność konsekwencji tej afery. Sygnałów zaskoczenia powinno być mniej. Osłabiało ono stanowczość Grodzkiego. Z drugiej strony szok i smutek na twarzy marszałka podkreślały wysoką intensywność troski. Wszystko dosyć ciekawie łączyło się w spokojną wypowiedź i dynamiczną ekspresję. Słabością orędzia Witek była emocjonalna niejakość. Przez 5 minut oglądali nieco wystraszoną i niespokojną marszałek Sejmu. Nic więcej. Żadnego gniewu Witek na Tuska, opozycję i Unię Europejską. Żadnego smutku, brak sygnałów troski i dyskomfortu. Jedynie krótka ekspresja pogardy, gdy mówiła o włoskiej Lampedusie i monotonny strach, widoczny w napiętych powiekach i rozciągniętych ustach pani marszałek. Grodzki ze swoją manierą powolnej i dystyngowanej wypowiedzi jest dla mnie męczący. Ale telewizję polską oglądają starsi widzowie i to do nich zwracał się marszałek Senatu. Problem Witek był odwrotny. Tekst na ekranie pojawiał się dla niej za szybko i miała problem z utrzymaniem tempa. Przy towarzyszącym stresie i niepokoju efektem były niepotrzebne dźwięki przy zamykaniu ust. Pani marszałek, jeśli to pani ogląda, proszę nie cmokać w czasie orędzia. To bardzo odciąga uwagę. Poziom stresu jest kolejną różnicą między Grodzkim a Witek. Grodzki był momentami pobudzony. Zbiegało się to z kulminacyjnymi momentami wypowiedzi. Korupcyjne aspekty afery wizowej, pytania do polityków PiS, czy prośba do widzów o zainteresowanie się skandalami władzy. Witek zaczęła raczej spokojnie, a potem jej stres narastał i kumulował się. Nieco uspokoiło ją mówienie o działaniach służb w sprawie afery wizowej. A potem, to intrygujące, także oskarżenie Tuska o planowanie Lampedusy w Polsce. Oglądając orędzie, zwróćcie uwagę na jej szybki i płytki oddech, częstotliwość ruchu klatki piersiowej i napięcie widoczne na szyi. Teraz gestykulacja. Grodzki starał się być otwarty i stanowczy, ale robił to teatralnie i sztucznie. Jego gesty były przerysowane i mało płynne. Często też chwytał palce dłoni w geście manipulacyjnym, który pozwala mu uspokoić się i kontrolować sytuację. Witek wybrała inną strategię i nie gestykulowała wcale. Jej dłonie sprawiają wrażenie przyklejonych do pulpitu. Łącząc to z monotonną ekspresją i niskim pobudzeniem emocjonalnym, mamy efekt kobiety zmuszonej do odczytania tekstu napisanego przez kogoś innego.
Grodzki chociaż starał się wypaść naturalnie i autentycznie. Zmienne sygnały emocji na twarzy, pełne skupienie uwagi na widzu, próby otwartej gestykulacji. Nie było idealnie, ale przynajmniej solidnie. Witek była monotonna, wystraszona i sztywna. Do tego nie bawiła się w pozory orędzia, tylko zrobiła z wystąpienia 5 minut ataku na opozycję, Grodzkiego i Tuska. Marszałek Senatu chociaż spróbował wyjaśnić widzom, że chodzi mu o coś więcej niż kampanię wyborczą. Podsumowując, lepiej i wiarygodniej wypadł Grodzki. Mniej plastikowego przerysowania i więcej szczerej troski czy gniewu, a byłoby to bardzo mocne wystąpienie. Witek nie wypadła fatalnie. Po prostu była wystraszona, zestresowana i nijaka. Bez radzenia sobie ze stresem i dopasowania treści wypowiedzi do siebie nie będzie wypadać wiarygodnie. Obserwujcie mój profil, aby dowiedzieć się więcej o emocjach i mowie ciała. Do zobaczenia.